Polacy kiedyś w czasach historycznych, niewolnicy marzyli przez całe życie o wolności, o wolności dla siebie lub chociaż swoich dzieci. Ja należę do pokolenia, które żyło w czasach tak zwanej komuny i wszyscy mówiliśmy ciągle, kiedy ta komuna się wreszcie rozpadnie. Chcieliśmy żyć jak ludzie, bo żyliśmy w obozie w pewnym sensie koncentracyjnym. Od Łaby gdzieś tam do Władywostoku. A co mamy teraz? Nadal podejrzewam, że więcej niż połowa Polaków chce być w Unii, w kolejnej odsłonie komunizmu, w kolejnym obozie koncentracyjnym. Ba! Są szczęśliwi, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że ci, którzy zarządzają tą Unią Brukselską, całą tym, tą nową odsłoną ludobójstwa, jaką jest każdy komunizm, oni mówią wam wprost, nie będziesz mieć niczego i będziesz szczęśliwy. Kiedy to do was dotrze, kiedy wy wreszcie zrozumiecie, że oni mówią wprost? Zniszczą nas. W co wy wierzycie? Mówią wprost, nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy. Zniszczyli Europę, jesteśmy biednym kontynentem, cała produkcja przeniesiona do Chin. Teraz się biorą za nasze nieruchomości, oczywiście pod pozorem jakiejś fałszywej ekologii. Oni teraz chcą zakazywać tylko, nakazywać. Z czego Unia Europejska w ogóle żyje? Pomyślcie, z czego utrzymuje tą potężną biurokrację i tych pachołków, którzy za dobre pieniądze w jakichś organizacjach unijnych zawsze wykonają ich polecenie. Z waszych pieniędzy, z waszych Polaków zarabiasz jedną czwartą tego, co Niemiec. dwadzieścia lat w niebiańskiej Unii Europejskiej po upadku komunizmu i statystyczny Niemiec i ma prawo, ma prawo, niech się śmieje i śmieje się z takiego Polaka, jak się zastanowi. Do jakiego stanu się doprowadziliśmy, Polacy? Renesans polskości, zacznijmy się szanować. Zacznijmy się szanować. Atakują młodych, atakują dzieci. Oni chcą zlikwidować polskość z programu nauczania. Chcą wychowywać kolejne pokolenia jakichś homo sowietikusów, unikusów, którzy będą mieć w głowach pustkę. Już nie będzie wierszyka, kto ty jesteś, Polak mały, ani bitwy pod Grunwaldem. Ale ba, komuniści będą wprowadzać do programu, bo Basia Nowacka się przyznała, naukę, ile jest płci na świecie, a tych płci podobno jest kilkadziesiąt. Tak, to będą teraz się uczyć polskie dzieci, a nie wierszyka, kto ty jesteś, Polak mały. No Polacy, zrozumcie to. Piszcie sobie, że się dziadek opluł przed kamerą, lewaki, śmiejcie się ze mnie. Ale pamiętajcie, większość z was już bardzo szybko straci ten uśmieszek pogardy i śmiania się z Polaka, z patrioty, jakim jestem ja i na szczęście tysiące, jeśli nie miliony w Polsce. Zrozumcie to!